Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie z Turynu. Nadal nie dociera do mnie, że mogę skierować do was właśnie te słowa, dlatego że jeszcze dosłownie trzy dni temu byłem przekonany, że tegoroczną Eurowizję będę relacjonował zza mojego domowego biurka. Tymczasem jestem w Turynie i zapraszam was serdecznie na relację z Eurowizji dwa tysiące dwudziestego drugiego. Zapytacie mnie więc, jak to się stało, że jednak tu jestem, że jednak mam akredytację prasową. No to jest bardzo długa historia, którą opisywałem na moim Facebooku. Generalnie Europejska Unia Nadawców zmieniła zasady przydzielania akredytacji i ja tej akredytacji od nich nie dostałem. Mam ją tylko i wyłącznie dzięki zaangażowaniu i nieocenionej pomocy Kamila Staszczyszyna z Telewizji Polskiej, czyli naszego szefa prasowego polskiej delegacji, a także redakcji viva kropka p l, którą reprezentuję na tegorocznej Eurowizji w Turynie. Także z tego miejsca ogromne, ogromne podziękowania dla Kamila Staszczyszyna i dla redakcji Vivy za to, że mogę tutaj być i mogę tworzyć dla Was relacje z Eurowizji dwa tysiące dwudziestego drugiego. Trwają poszukiwania centrum akredytacyjnego. Na razie jestem pod wrażeniem Stadionu Olimpijskiego za mną, z drugiej strony hali olimpijskiej, która gości tegoroczną Eurowizję. Żadnych znaków, żadnych informacji, jakichś strzałek, gdzie press center, gdzie accreditation center, nic, zero. Jestem zdany na siebie. No niestety zadanie mnie przerosło. Musiałem zadzwonić po pomoc do Maćka z Eurowizja kropka org. On już akredytację odebrał, więc mógł mi udzielić wskazówek, jak tam dotrzeć. A, no pokażę wam. W życiu bym się nie spodziewał, że to jest tam. W życiu bym się nie domyślił, że w tę stronę mam iść.
Italiano?
English.
So here's your badge, and we're gonna keep.
Thank you.
This is everything you need.
Thank you very much. Zapytacie mnie, kiedy otwierają centrum prasowe. Ja odpowiem wam jutro, przynajmniej na papierze, dlatego że w praktyce znajduję się w nim właśnie w tym momencie. Niezwykła historia, niezwykła historia. Właściwie odkąd tylko Włosi wygrali Eurowizję, my wiedzieliśmy, że ta Eurowizja będzie wyjątkowa, że będzie inaczej niż zwykle, ale wciąż, kiedy jestem już tu na miejscu i tego doświadczam, to, to bardzo mnie to zaskakuje. Udało mi się odebrać moją akredytację. Okazało się, że test na COVID, który robiłem przed wylotem do Włoch, który podobno był wymagany, wcale wymagany nie jest. Więc szkoda, szkoda mojego czasu i pieniędzy na wykonanie tego testu, no ale taki jest chaos informacyjny niestety w tym roku na Eurowizji we Włoszech. Potem miałem robiony test już tutaj na miejscu i wyszedłem z centrum akredytacyjnego po zrobionym teście negatywnym, no i zaczepił mnie pan, zapytał, czy ja jestem z delegacji, czy potrzebuję znaleźć miejsce, gdzie wchodzą delegacje. Ja mówię, nie, jestem z prasy. A pan mówi, tak, no dobrze, to panu pokażę, gdzie pan może wejść do centrum prasowego. Ja na końcu języka miałem już, żeby powiedzieć mu, że nie, proszę pana, centrum prasowe będzie otwarte jutro, także ja dzisiaj nie chcę iść, bo jest zamknięte. Ale mówię, dobra, no skoro pan sam proponuje i sam mnie prowadzi, zaryzykujmy.
Poszedłem za panem, doszedłem do centrum prasowego, odbiłem moją akredytację na wejściu, zadziałało. Przeszedłem kontrolę bezpieczeństwa i oto jestem w centrum prasowym, które w teorii jest zamknięte, w praktyce z otwartymi ramionami mnie tu przywitali Włosi i bardzo się cieszyli, że przyszedłem dzisiaj popracować. Centrum prasowe oczywiście jest jeszcze zupełnie niegotowe, także pokażę wam je jutro. Jest, no cóż, taki klimat specyficzny bym powiedział, namiotowy, bo centrum prasowe w tym roku jest w namiocie, więc jest zupełnie inaczej niż w zeszłym roku w Rotterdamie. Ale tak jak powiedziałem wcześniej, od początku wiedzieliśmy, że ta Eurowizja we Włoszech będzie nieco inna. Kiedy chwilę temu odbierałem akredytację, dostałem taką torbę z upominkami. Pokażę wam, co jest w środku. To raczej nie będą gadżety, a raczej takie rzeczy przydatne w czasach covidowych, czyli maseczki F F P dwa, obowiązkowe tutaj. Nieobowiązkowe, kiedy siedzę przy biurku, natomiast kiedy poruszam się po centrum prasowym, muszę mieć maseczkę. No, żel do dezynfekcji również bardzo się przyda. Kolejna porcja maseczek. To są, widzicie, to są gadżety eurowizyjne na miarę naszych czasów. Jest też koperta. Czyżby jakaś sugestia, żebym nic nie mówił o psującym się kinetycznym słońcu, czyli głównym elemencie sceny, który niestety uległ awarii. Nie, są to maseczki, tylko już teraz tradycyjne, chirurgiczne. Bardzo praktyczne prezenty. Dobiegła końca moja zaskakująca podróż do centrum prasowego. Nie spodziewałem się, że mi się uda tam wejść. Włosi chyba po prostu nie ogarnęli, że nie powinni dzisiaj jeszcze wpuszczać osób z akredytacją P. E, dlatego, że każdy, kto podszedł, każdy, kto próbował wejść, bez problemu wchodził. Było takich osób bardzo niewiele, dlatego że no, nikomu by nie przyszło do głowy, że jest możliwe, żeby tam wejść dzisiaj. Ja znalazłem się tam zupełnie przez przypadek. Jestem bardzo ciekaw, czym jeszcze ta Eurowizja nas zaskoczy. Jestem pewien, że będzie wiele takich rzeczy. Witamy we Włoszech. Mam ogromną nadzieję, że będziecie towarzyszyć mi podczas tej eurowizyjnej przygody. Od dziś, przez najbliższe dwa tygodnie, relacje z sześćdziesiątego szóstego konkursu piosenki Eurowizji w Turynie na Dobry Wieczór Europo. Zapraszam Was serdecznie, do zobaczenia następnym razem.